Od zawsze wiadomo, że nie ma nic silniejszego od miłości. Z wyjątkiem jednego samca alfa. Rafał jest silniejszy nawet od miłości. Na ławeczce bez asekuracji wyciska prawie pół tony, ale nawet on ma swoje potrzeby.
Lubisz seks?
Lubię.
A płaciłeś kiedyś za seks?
Nie.
Abyś zapłacił?
Nie muszę.
Czego oczekujesz od programu?
Świetnej przygody.
I nie szukam na pewno związków ani bliższych relacji.
Chciałabym też wygrać.
Fajnie pasowaliby do siebie Sonia i Rafał.
Z kim chciałbyś wygrać program?
Z tych, co są? Mhm. To może z tobą.
Czujesz coś do Rafała?
Jestem może zauroczona i tyle.
Z Sonią to działa bardziej impulsywnie, ale chętnie bym przeżył coś z jakąś nową uczestniczką.
Podoba ci się Patrycja?
No podoba.
Kto ci się najbardziej tu podoba?
Ty i Emilka.
Okej.
Patrycja wcale wizualnie mi się najbardziej nie podoba.
A udajesz, czy jesteś sobą?
Jestem sobą.
W tym programie jestem w 90% prawdziwy.
90?
Tak.
Czego o tobie nie wiem?
Nigdy nie miałem kobiety blondynki.
Naprawdę?
No i nienawidzę jebanych bałaganiar.
A czy zrobiłbyś coś szczególnego, żeby wygrać ten program?
No, mógłbym naprawdę dużo zrobić.
Na pewno bym się nie przespała z żadnym facetem.
A z kobietą?
Też nie. Byś się przespał z inną dziewczyną na wizji?
Tak, jeśli bym coś poczuł, tak.
Oswajanie się ssaków jest naturalnym procesem poznawczym podczas godów, w trakcie których osobniki mieszają się ze sobą wzajemnie w celu lepszego poznania swoich zapachów.
Zobacz na to.
Mega.
Ja bym chciała tutaj stanąć jak Romeo i Julia.
Na balkonie?
Tak, no. Ach, Romeo.
Oto kilka typowych zachowań godowych tego gatunku. Ta para ma skomplikowane relacje.
Dziękuję bardzo.
Muszę tą Patrycję poznać troszeczkę bliżej.
Ale spójrz czasem na mnie, co? Ale masz ładne oczy.
A dziękuję. Ale ty też masz oczy niczemu sobie. Czarują, czarują.
Czarują.
Prawie masz lekkie paluszki.
Lekkie?
Skórkę też masz taką delikatną.
On mnie dotknie. <laughs> Całe ciało jest w dreszczach. W jaki sposób uważasz, że kobieta może cię zawieść?
Jeśli ktoś jest wobec mnie nieszczery, to no to strasznie traci w moich oczach. Łatwo jest komuś zaufać, ale to zaufanie odbudować jest dużo, dużo, dużo ciężej. Nie lubię w ogóle jakichś gierek. Lubię wszystko szczerze, otwarcie. No i na temat. <laughs> Czuję, że ta rozmowa jest przede wszystkim prawdziwa. Dużo mam buzię, dam radę. <laughs> Zaufaj mi. Hop. <laughs>
Wzajemne karmienie to prawdziwa próba sił.
O, tak, od razu lepiej.
Dla mnie osobiście to jest randka, to jest romantyczna randka.
Chce mi pani rozpiąć koszulę?
Nie no, wśród ludzi to nie, ale brzuszek.
Piwny, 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 alkoholowy.
Thank you.
<laughs>
Przecież nie piję.
No wiem, zgrywam się, przepraszam, jestem taki zgrywus.
Po posiłku osobniki nabierają ochoty na coś więcej.
Najadła się pani?
No.
Ma pani ochotę na coś jeszcze?
Nie. Tak.
Tak?
No.
Jaki deser by pani zjadła?
<laughs>
<laughs>
I poczułam się przy nim po prostu bezpieczna. Ja tutaj daję tobie znaki, a ty dalej gadasz.
Pani mówiła, że...
Co to ma być? To ja przyjmuję inicjatywę, tak.
Tak? Jak to?
Normalnie. Nic nie mów.
Nic nie mów?
Samiec poddał się bez walki.
Ja wiedziałam, że ja przejmę inicjatywę i to nie z musu, tylko że on po prostu no boi się robić tych pierwszych kroków.
Odpowiada mi taka niemowa. Takie milczenie.
Szkoda, że wcześniej tego nie zrozumiałeś.
Myślę, że Patrycja jest mega ciekawą i wartościową osobą. Myślę, że randka tego typu dała mi możliwość poznania jej z bliższej strony.
Czy ja się czuję zakochana? Może jeszcze nie zakochana, ale już jest blisko.
Ta randka zakończyła się w sposób najbardziej przewidywalny dla tego gatunku. Kolejna randka jest w typie kina szpiegowskiego z odrobiną komedii w tle.
Tak.
Ja sądziłam, że to będzie randka właśnie z moją osobą.
Mówisz, że światowa jesteś, dużo jeździsz.
Więc jest.
No.
To dość pyszne.
To są przystawki.
Adrian miał małe problemy z wyborem dania.
Byłem gamoniem, bo tak naprawdę nie znam języka za dobrze i ciężko było mi sobie z tym poradzić. Ja wiem, że Roxana bardzo dobrze mówi po angielsku. Rozumiesz coś z tego?
No tak, tutaj są specjalne dania, które możesz sobie zamówić.
Tak myślałem, ale <laughs> wolałem zapytać, żeby...
Facet powinien być inteligentny i powinien znać języki.
Poczucie niepewności? Zmieńmy temat.
A ta woda to jest do?
Woda. Woda.
Po prostu woda.
Tak.
Gdyby facet ci na przykład powiedział, że nie wiem, nie jest wykształcony, nie ma wykształcenia i tak dalej, czy miałoby to na przykład wpływ na relację z nim, twoją?
To w sumie nie jest takie najważniejsze. No właśnie to, żeby czuć to między sobą.
Nie spodziewałem się, że to jest tego typu osoba i naprawdę bardzo miło mi się z nią rozmawia. Masz inną urodę i bardzo ciekawą, wiesz? Strasznie mi się podoba, jak ty mówisz. To jest dla mnie też takie niziutki ton głosu. Fajnie, mega.
To zdrowie za nasze spełnione marzenia.
Zdrowie. Przynajmniej ich początek.
Jakich samic unika jelonek Adrian?
I chyba jedyna randka, na którą bym nie chciał pójść, to jest właśnie z Sonią. Z ładną dziewczyną, ale jak już zaczęła mówić,
Chciałam mieć na pewno bardzo dobre relacje z każdym z uczestników.
Jeżeli chodzi na przykład o Patrycję, nie podoba mi się ogólnie jej podejście. No mega się pogubiła. Klaudia to jest taki dla mnie high life totalny.
Myślę, że dziewczyny nie powinny wiedzieć, co tu się działo. Zostawię to dla siebie. To będzie nasza słodka tajemnica z Adrianem.
Gdybym na przykład powiedział, słuchaj, dobra, trzymamy się razem i idziemy po wygraną. Że na przykład poszłabyś na to, żeby się ze mną trzymać.
Czy dojdzie do układu? Czy samica pójdzie w ciemno za tym samcem?
No, musiałabym przemyśleć, bo w sumie, ale no tak, myślę, że tak. Bo to nie wiadomo, kto z kim, kto komu co zrobi, albo ktoś kogoś oszuka. Widzę w Adrianie jakby takiego przyjaciela, sojusznika, ale nie widzę się jako para i bliższej relacji.
Niestety, mimo intratnych układów, czasem randki kończą się niepowodzeniem. A jak zakończy się randka kolejnej pary?
Jest przepiękna okolica, obok jest port, są przepiękne uliczki. Czułam się tak trochę jak we Włoszech nawet, a jestem w Hiszpanii. To chyba ja cię muszę wziąć pod rękę.
Ja nie wiem nigdy, kto kogo bierze.
To ty nigdy dziewczyny nie miałeś.
Nie dość, że się fajnie ubrała, inaczej niż wszystkie dziewczyny.
Powiedział, że się fajnie ubrałaś w ten szlafrok.
<laughs> Excuse me, to nie jest szlafrok, to jest...
To jest fajne, bo Klaudia ma swój styl, swój taki inny indywidualny styl.
Można to interpretować na różne sposoby. To jest po prostu... <laughs> Dobra, <laughs> ubrałam szlafrok.
I ja to doceniam i szanuję, bo nie każdy potrafi być sobą i wyglądać tak, jak się chce. No i pachniała pięknie jak każda kobieta.
Obydwoje zamówiliśmy sobie steka z czerwonym winem. W sensie ja tylko skosztuję, bo ja nie piję alkoholu, ale śmiało zamawiaj.
Nie pijesz?
Nie, ja nie piję przecież.
Czemu nie pijesz?
Bo nie potrzebuję tego, żeby się dobrze bawić, potem źle się czuję po alkoholu i generalnie
Przy okazji dowiedziałem się, że Klaudia nie pije. No ale to nic było więcej dla mnie, więc nie żałuję.
nie lubię.
Gracias. Klaudia jest zajebiście fajną dziewczyną, taką energiczną i mamy o czym gadać. No, jestem mega zadowolony. Coś miałem powiedzieć.
Smakowało ci?
Było pyszne.
Super, mi również. Dziękuję za wyborną kolację.
A proszę.
To co, możemy iść?
Nie.
Ty oszalałeś? Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz?
Chcę, żebyś została moją serialową żoną.
Ja?
Tak. Tak, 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 tak.
Ale ja nie chcę. Ja wolę Rafała.
Oh yeah. Nie.
<laughs> No pewnie, że tak.
Nie.
Teraz musisz mi go założyć, tak?
Lektury do malutki? Czekaj, tak ładnie wchodzi.
Karol się mi oświadczył.
I nagle ludzie zaczęli bić brawo i to było takie mega miłe. Bardzo mi się podobało, super. No, poznałem najlepszą ziomalkę na świecie.
Ten gatunek jest najmniej przewidywalny ze wszystkich we wszechświecie. Jednak kolejny raz zwyciężyła miłość. Okazała się silniejsza nawet od samca alfa, Rafała. Więcej na platformie Wow!